I znowu jesteśmy... O, pan Mirek napisał, że tutaj bywał z kumplami, że to był bar mleczny.
Się wylała.
No, pewnie, pewnie był.
Nie wiem.
Ty kojarzysz Baltonę, tak czy nie?
A, może tam był bar mleczny, na rogu?
A, dalej, okej.
Możliwe, chociaż nie, nie jestem pewna, ale na pewno pan wie, co mówi, tylko nie wiem, w jakim czasie to było.
Tak, ale pan Mirek nam ostatnio bardzo dużo komentuje, bardzo dziękujemy. No, miłość do Sopotu, za miłość do Sopotu możemy sobie przybić piątkę. A ten hotel, on się nazywa nie Senator, tylko Rezydent. No, no coś mi się naprawdę, jakieś zaćmienie miałem. Mocne. No ale cóż. Można się pomylić?
Czy ja tak nie mówiłam rano?
Słuchaj. Ja tak nie mówiłem, dlatego no sorry.
Nie wiem, już nie pamiętam, co ja mówiłam, ale sama nie pamiętałam, jak się nazywa.
Dobrze. Uwaga, uwaga. Chodź, Gosiu. Przechodzimy.
Uważaj w spokoju.
A jak się nazywa pub, który tam za rogiem po prawej stronie?
Irish.
Jak?
I, <coughs> Irish.
Irish na pewno? A nie jakiś inny? Nazwa na pewno Irish Pub?
<coughs> O nie?
Nie wiem, właśnie nie pamiętam.
Nie wiem, bo nie bywałam w tym pubie, ale tak coś kojarzę, że był taki irlandzki pub.
A teraz zobaczcie, jak tutaj e, teren dworca wyładniał.
<coughs> Przepraszam.
Jeśli byliście tutaj dawno temu, to no, wyglądało to całkiem inaczej. Dużo gorzej, bym powiedział. A teraz jest ok. Nawet bardzo. I te wszystkie proste formy, zobaczcie, korespondują z takimi klasykami.
Masz tutaj?
Na Red Bulla?
Mhm.
No oczywiście, no przecież dlaczego mam nie mieć zawału wcześniej?
<laughs> Ja to lubię.
Jasne. A ja nie lubię?
Chociaż ja też lubię, ja w sumie wszystkie je lubię. Tigera też lubię. Chociaż się śmiejecie zawsze, zawsze ze mnie, jak mówisz, dobra, może być Tiger. Co? Ale mi, mi to akurat bez różnicy w smaku.
No ale jeśli rzeczywiście produkty premium są gówno warte w dzisiejszym świecie, to może faktycznie trzeba kupować Tigera. Ale no jednak zaleciłem ci teraz Red Bulla. Tak.
Prawdziwego Red Bulla.
No. I tak wygląda, zobaczcie, dworzec sopocki obecnie. Tu jest knajpa Cały Gaweł, bardzo mocna, bardzo modna.
Mocny. Mocna. Mocno, mocno.
Mocno modna, tak. No zwłaszcza, że tu jest y, Oyster Bar.
O,
Ale to są oyster, więc y, no nie dziwię się, że amatorów może jest mało.
to jest jakiś pomysł.
Na dzisiaj? Czy, czy chcesz mi po prostu ten, żebym się tym napchał i żeby było lepiej? To, bo nie rozumiem.
Nie, ja po prostu lubię ostrygi i mogłabym sobie zjeść, ale nie w tym momencie, może jak wrócimy.
<laughs> Okej, dobrze.
Tutaj kiedyś był Whisky on the Rock, ale już się chyba skończył. Ta nasza pizzeria, którą bardzo lubimy, ona jest tutaj na rogu.
Przeniósł się gdzieś?
O, tutaj. To jest prosto. Tam po prawej stronie jest K F C. Naleśnikarnia, którą nam dzisiaj polecali w komentarzach, jest tutaj po prawej stronie.
Obok K F C.
Obok K F C. A w tym K F C też trochę zjedliśmy.
Tak, szczególnie po nocy.
Pamiętasz? Że zwłaszcza jak wracaliśmy już tam, nie wiem, pierwsza, druga, to chciało się tak po prostu wejść do K F C i zjeść takiego granderka albo, albo coś tam.
Aha. I zdarzyło się nieraz.
No. Ale jeśli chcielibyście zjeść pizzę w Sopocie, to naszym zdaniem tutaj yy, tak, ta wygrywa.
Tylko tu.
I koniec.
I jest bardzo miła obsługa tutaj też.
Obsługa jest superowa, tak. Mhm. Jezu, co to było?
Niedźwiedź.
Co?
Niedźwiedź.
No, gorzej chyba.
Tutaj mieszają się wszystkie zapachy piekarniano-K F C-owe.
Ale zobacz, to jest taki dworzec, w którym nie śmierdzi szczochami. To jest inny dworzec, tak.
Nie, no bo jest świeży, jest po prostu świeży.
No.
A, czekaj, bilet.
Bilety. No lepiej kupić, nie? To, to się bardziej na legalu jedzie wtedy. No gdzie ty idziesz? Czekaj, kolejka jakaś tutaj obowiązuje? Czy każdy do...
Tu jest jakaś kolejka.
Ale czekaj, bo tam jest wolna kasa, tak?
Ale tam są międzynarodowe i krajowe, jak C S K M.
Aha. A my na pewno jedziemy tylko do Gdyni, tak?
A, dokładnie. Tak.
No to okej.
Dalej nie jadę.
Dobrze.
Weźmiemy sobie na powrót od razu, nie?
Pewnie. Już powiem ci, że nabieram ochotę na coś do jedzenia. Na przykład takie frytki w Gdyni na plaży albo, no nie wiem co.
Ja też.
No coś tego typu. Ale na pewno na plaży.
O?
Na, na plaży miejskiej w Gdyni.
Czyli co, wysiadamy na wzgórzu? Idziemy sobie do centrum, czy jak?
Ja nie wiem, czy nie powinniśmy tam stanąć, bo oni są chyba razem. Jedna, jeden, jedna grupa.
Tu jest kolejka i tam jest kolejka.
No ale tu są ze trzy te. Chodź.
Dobrze, czy mamy do wzgórza, czy do głównej?
To ty mi powiedz, Basiula. Jedziemy tam tak, żeby wyjść na bulwarze, tak?
Chyba tak.
Tak? No okej. No to git.
No możemy wysiąść na wzgórzu i przejść się bulwarem do głównej. Zaraz zobaczymy, czy to w ogóle jest jakaś różnica.
Dobrze, okej.